Laudetur Jezus Chrystus. Franciszek powrócił do Watykanu, ale no jak wszyscy widzimy, jest raczej w bardzo lichej kondycji. I rzecz jasna trwają różne przepychanki, przygotowania praktycznie spiski poprzedzające konklawę. Natomiast ja dzisiaj chciałabym Państwu opowiedzieć o tym, do jakiej kompletnej degrengolady doprowadził swoimi rządami Kościół katolicki. Skorzystałam z bardzo fachowego artykułu napisanego przez prawników, co ciekawe, który w straszny sposób obnaża całą masę nadużyć. Można powiedzieć, że właściwie z tego tekstu wyłania się obraz po prostu człowieka tyrana. Odnośnik do artykułu można będzie znaleźć w opisie filmu. Ja tylko zaznaczę, że jakby tylko jeden fakt Państwu pokażę, tylko jedną sprawę, bo jak się łatwo domyślić, jest też tam opisana również sprawa Rupnika, którą się niedawno zajmowaliśmy, ale ja Państwu opowiem o zupełnie innej i takiej, która jest wręcz przerażająca. Bo niech sobie Państwo wyobrażą coś takiego, że na przykład za jakiś czas za pyskowanie w internecie mogą Państwo dostać grzywnę. Wiedzieli Państwo, że w kościele można zostać skazanym na grzywnę? To zaraz Państwu opowiem także o zmianach w kodeksie prawa kanonicznego. Na początek fragment z artykułu. W życiu Kościoła w XXI wieku nastąpił stały spadek rządów prawa na rzecz podejścia, które może wydawać się rządami kaprysu. Nie jest to bezprawie, ale raczej częsta instrumentalizacja prawa jako narzędzia w służbie władzy. Anegdotycznie rzecz biorąc, arbitralne decyzje osobistości w kurii rzymskiej nie są niczym nowym. Nowością są przypadki, w których ta niestałość, nawet na najwyższym szczeblu, stała się przedmiotem wiedzy publicznej. Sprawa, o której chcę Państwu powiedzieć, dotyczy takiej wspólnoty posoborowej, nowej wspólnoty życia konsekrowanego, która nazywa się Sodalitium Christianae Vitae i która stała się dość znacząca w Peru, bo to jest taka lokalna peruwiańska wspólnota, aczkolwiek ponieważ członków było bardzo wielu, uzyskała prawa apostolskie i jeszcze w okresie pontyfikatu Jana Pawła II. Jak się łatwo domyślić, jak w tych wszystkich wspólnotach nagle się okazało, że po latach, że założyciel jest zboczony, tak, że nadużycia seksualne są odnośnie do członków, znaczy do mężczyzn, tak, znaczy homoseksualne nadużycia, że także molestował nieletnich. Wspólnota została rozwiązana przez Stolicę Apostolską, natomiast, co ciekawe, dwoje dziennikarzy, bo to ich tyczy się ten fragment artykułu. Mianowicie Giuliana Caccia Arana, Sebastian Blanco Egius zostali oficjalnie ukarani przez Kościół. I teraz tak, większa część z Państwa i ja nie jesteśmy prawnikami, ale no wiemy jedną rzecz, że zanim się kogoś ukarze, nawet jeśli mówimy o karach kościelnych, które tak jak ekskomunika są karami naprawczymi, więc mają jakby po prostu zachęcić kogoś do tego, żeby się nawrócił i mogą zostać zniesione. Ale jednak zanim się taką karę wymierzy, no to myślę, że jest dla nas oczywiste, że sprawę należałoby zbadać, prawda? Oczywiście prawo kanoniczne ma swoje procedury. No, jedną ze standardowych rzeczy będzie przesłuchanie tego, kogo się chce ukarać. Tymczasem tutaj doszło do sytuacji, w której tego w ogóle nie było. A teraz pokażę Państwu, bo tak właśnie wygląda dokument. Tak jak powiedziałam, podpisany przez Franciszka jest ten wyrok. Mają tu Państwo imiona. To jest ta sentencja wyroku, to co teraz Państwo widzą. Co tu mamy? Ferendae sententiae to jest taka jakby kara, to bo ekskomunikę można oczywiście ogłosić, ale można kogoś ukarać i nie ogłaszać tego, więc ferendae sententiae to jest właśnie taka kara nałożona, ale nie ogłoszona. I co ciekawe, ta kara, ona jest jakby związana z taką groźbą, że ci dziennikarze powinni wycofać sprawę z sądu, ponieważ oni wnieśli do świeckiego sądu o zbadanie, czy te nadużycia, do których dochodziło we wspólnocie, są także złamaniem peruwiańskiego prawa. Znaczy do prokuratury wnieśli, przepraszam, bo oczywiście nie bezpośrednio do sądu. Druga rzecz, i tu jest ta ciekawostka, to na to warto zwrócić uwagę. Oni zostali skazani, każdy z nich, na zapłacenie 100 tysięcy soli peruwiańskich. To jest, proszę Państwa, ogromna kwota, to jest prawie 30 tysięcy dolarów. Zaraz powiem Państwu oczywiście o przepisach, bo nas też się to może kiedyś tyczyć. I to trzecie, to już jest po prostu kompletny kabaret, to widać, z jakim satrapą mamy do czynienia. Otóż, proszę Państwa, to jest ni mniej, ni więcej tylko zakaz dla nich, że nie wolno im się przedstawiać jako katolicy, ani osoby reprezentujące Kościół. No jest to po prostu kompletna komedia, znaczy, no Państwo rozumieją, no katolik może być w karach, tak, ale pomysł, żeby karać kogoś w ten sposób, żeby mu powiedzieć, że ty nie możesz o sobie mówić, że jesteś katolikiem, no jest to chrzczony, jest członkiem Kościoła katolickiego, to jest po prostu idiotyczne. Ale wróćmy do tego drugiego punktu. W 2021 roku weszła taka większa reforma kodeksu prawa kanonicznego i co tam spece Franciszkowi dodali? Ja tutaj tylko zaznaczę, że nie ma tego po polsku, znaczy proszę nie szukać w polskich wersjach kodeksu, może w jakichś płatnych serwisach typu Lex jest, ale normalnie na stronach internetowych nie ma aktualnej wersji polskiej kodeksu prawa kanonicznego. Ja Państwu tutaj pokażę, bo znalazłam i przetłumaczyłam po prostu kawałek. Kanon zmienił się. Kanon 1336, paragraf 1.
I tu tak mamy. Kary ekspiacyjne mogą obowiązywać przestępcę albo na stałe, albo na czas określony lub nieokreślony, oprócz innych ustanowionych ewentualnie ustawą, są następujące wymienione w paragrafach 2 do 5. I nas interesuje paragraf 2, nakaz. I punkt drugi. Zapłacenia grzywny lub określonej sumy pieniędzy na cele Kościoła zgodnie z wytycznymi ustalonymi przez konferencję episkopatu. I tu ciekawostka jest podwójna, bo tak, ja nie wiem, w Polsce chyba nasi biskupi jeszcze nie przyjęli, znaczy nie omówili sobie tej kwestii. Ale tak samo jest w Peru, to znaczy konferencja episkopatu lokalna peruwiańska jakby nie zdecydowała się na razie, żeby z tego korzystać, więc wyobraźcie sobie Państwo coś takiego, że są karani członkowie lokalnego kościoła, jest ustalona, tak, kwota i to nie jest w żaden sposób uzgodnione z lokalnym episkopatem. A kodeks co innego stanowi, tak? Jednym słowem Bergoglio nie zachowuje prawa, które sam uchwalił. Bo gdyby on sobie zostawił furtkę, tak, że stolica apostolska może z tego skorzystać. Nie, tu po prostu jest wpisane, może jeszcze raz przeczytam, że ta grzywna lub określona suma pieniędzy na cele Kościoła ma być zgodnie z wytycznymi ustalonymi przez konferencję episkopatu. Znaczy, to jest po prostu niesłychana arogancja. To jest już władza o charakterze totalitarnym. I to, co na koniec bym powiedziała, jest szokujące, to że tak naprawdę nigdzie nie znajdziemy informacji w żadnych polskich mediach kościelnych. A bardzo dużo instytucji może nam powiedzieć nie tylko to, co się publikuje i jak się publikuje, ale także to, o czym się nigdy nie mówi. To pokazuje, że mamy do czynienia, to co wielokrotnie powtarzam, z aparatem propagandowym, a nie z dziennikarstwem. Zachęcam, żeby sobie zerknąć do opisu. Ja tam też umieściłam odnośnik do kodeksu prawa kanonicznego tej najnowszej wersji, która jest na stronach watykańskich, natomiast ostrzegam, że nie ma, jest łacińska, prawda, jest angielska, są różne języki, nie ma polskiego, ale można sobie wrzucić do translatora, jeśli kogoś to interesuje. Zachęcam do subskrypcji kanału, pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.